Dzień dobry, moi drodzy. Karty na 16 czerwca. Nie wiadomo, jak to zleciało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wysyłam buziaki, słuchajcie. Dużo dobrej energii, bo może Wam się co niektórym przydać. Życzę wszystkim, słuchajcie, szesnastkom zdrowia, szczęścia, obfitości, fajnie spędzonego czasu, korzystania z lata, słuchajcie. No i żebyście byli przede wszystkim zdrowi. Zobaczymy kartę na 16. Co tu przyjdzie tego 16? Praca. Dom. Co tu może przyjść nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Co w zdrowiu? O czym myślicie? Miłość. Wiadomość z góry. I tą małą kartę. No patrzcie, dwie. No tak musi być. No i zobaczymy na tego 16 praca. Tu pilnujecie swego, moi drodzy, w poniedziałek. Wracacie, nie ma to tamto, w ogóle jakby nieskończone projekty z poprzedniego tygodnia mogą być. Te karty pokazują, że zakasacie rękawy, ale robicie po swojemu i nie dajecie się jakby wtrącać. Wy wiecie dobrze, co macie do zrobienia, tak mi pokazuje ta karta. Oj, dobrze wiecie i nie będziecie 15 razy powtarzać. Może być to sytuacja wolnego nawet, że może wasze wolne, jakiś długi weekend stał pod znakiem zapytania, ale wy już możecie mieć plany na ten długi weekend, tak? I teraz co? Zawieszenie pracy tu się pokazuje. Zawieszenie pracy. Wy wiecie dobrze, czego oczekujecie w poniedziałek przy tej pracy. Powtarzać nie będziecie 15 razy. Bardzo konkretne podejście macie w poniedziałek. Dlaczego? Nie wiem. W ogóle mi się pokazuje, możecie mieć zaplanowane świętowanie, może chcecie coś skończyć przed tym długim weekendem, a może tutaj potrzebujecie wolne, coś takiego się pokazuje. O, dom. Tu jest oczekiwanie na spełnienie i zadowolenie. O Jezus. Jakaś podróż, jakieś oczekiwanie. Chcecie, żeby się zakończyło i chcecie się... Bo tu jest pokazane szczęście z tego powodu. Może wy czekacie, aż ktoś przyjedzie.
Dosłownie jakiś statek tu ma przypłynąć, albo ktoś ma przylecieć, albo wy czekacie, ponieważ wy już macie bilet w ręku. Tu jest szczęście, zadowolenie, oczekiwanie przy domu, słuchajcie. Wiara w to, że ja nie wiem, albo ta osoba jak przyjedzie, albo jak tutaj wy gdzieś ruszycie. Spełnienie, zadowolenie. Uważacie, że to jest w ogóle, no coś pięknego się tutaj pokazuje, ale na to czekacie cierpliwie. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Ktoś wam może dołożyć roboty, słuchajcie, przy pracy. Może być taka sytuacja. Czy co przyjdzie nieoczekiwanie, że wam dorzucą coś do zrobienia tutaj. Może być tak, że ktoś będzie wykorzystywał to, że jakiś idzie długi weekend czy cokolwiek. Mogą wam dorzucić jakiś zajęć tutaj. Co przyjdzie nieoczekiwanie. No tutaj jesteście zapracowani bardzo. Tak jakbyście chcieli, ale tak jakby ktoś wam dorzuca, bo kogoś nie ma, bo ktoś się nie sprawdził, nie zrobił czegoś. Jest pokazana nerwowość, ale wybierzecie to na swoje barki. Jaki rezultat dnia? Zmęczenie. Czemu mi się tutaj pokazuje? W ogóle zmęczenie się pokazuje tutaj. Po jutrzejszym dniu, po poniedziałku te karty pokazują zmęczenie. Dlaczego? Może być tak, że macie, wiecie, że te karty pokazują taką ciężkość psychiczną i fizyczną, jakbyście byli umęczeni po tym jutrzejszym dniu, bo coś nowego wyniknęło w pracy, bo coś się zadziało. No tak nie bardzo mi się to pokazuje tutaj. Tak jakbyście mieli dosyć. Jaka wasza rola? Machnąć tutaj mieczem, słuchajcie, i zaznaczyć te granice. Bo wy tutaj się pokazujecie w bardzo dużych konkretach, ale jaka wasza rola? Jezus, żeby nikt nie przekraczał tutaj. Pokazuje się tak, przy dziecku zrobić porządek, jeżeli trzeba będzie. Coś tutaj, zaznaczyć konkretnie jakieś granice, jakieś decyzje się pokazują. Natomiast również te karty pokazują, pilnujcie swojej przestrzeni i nie pozwólcie, żeby ktoś właził w waszą przestrzeń z buciorami. Zdrowie. Tutaj mamy problemy jakieś takie, wiecie, zawsze naczyniowe, tak? Nie wiem, krążenie, coś takiego. Może tutaj, nie wiem, fale upałów albo pogoda może wpływać. Ciśnienie, słuchajcie, układ krążenia się pokazuje. Niektórzy mogą się jutro źle czuć, dosłownie. Odciążyć nogi w ogóle te karty pokazują. Jeżeli stoicie w pracy, to jest trudne, ale ta karta pokazuje w zdrowiu odciążyć nogi. Może zdjąć buty, wymienić je na, nie wiem, na lżejsze chociażby.
Co wy macie w głowie? Oj, wy tutaj chcecie ruszyć do przodu, to jest naprawdę bardzo dużo działania. Chcecie zawalczyć o coś, tu się pokazują jakieś fajne nowe początki. No, możecie mieć w głowie, nawet niektórzy mogą mieć w głowie jakieś romanse, jakąś namiętność po cichu z kimś, w ogóle nowe działania. Ale też macie w głowie być może to, że o tych nowych działaniach, że sobie coś upatrzyliście, coś chcecie, te karty pokazują, że wolelibyście nikomu nie mówić. Co w miłości? Spełnienie, zadowolenie mi się tutaj pokazuje. Powinniście dostać to, kurczę, spełnienie i zadowolenie. Jeżeli się od kogoś odwróciliście wcześniej, bardzo możliwe, że jest taka sytuacja, że ktoś was doceni. Spełnienie, zadowolenie. Tu się pokazuje przy miłości. Jaka wiadomość z góry dla was? Działania, słuchajcie, przy podróżowaniu, przy domu, przy stabilności. Są tutaj podróże pokazane do domu rodzinnego lub przemieszczanie się. I bardzo dużo działań. Może te karty mówią o tym. Wiadomość z góry. Jeżeli masz jakiś pomysł na jakąś podróż, jakiś plan, właśnie te karty pokazują odnośnie przeprowadzki albo domu rodzinnego, czegoś takiego, to te karty radzą działać. Co tutaj się pokazuje? Co my mamy tutaj? Te same karty mieliście tutaj też pokazane. Ktoś oferuje ci serdeczny prezent. Miłość się przelewa, więc powiedz komuś, co czujesz. Emocji może być na razie trochę dużo, ale pamiętaj, że są jak woda. Nie powstrzymuj teraz swoich uczuć, pozwól im swobodnie płynąć. Rozważ wszelkie możliwości przed podjęciem jakichkolwiek decyzji, aby naprawdę oczyścić powietrze. Wysłuchaj wszystkich stron, zanim rozstrzygniesz spór. Kompromis nie zawsze polega na tym, żeby mieć rację. Poszukaj najuczciwszego rozwiązania do każdego aktualnego problemu. Rozważ długoterminowe skutki wszelkich decyzji i umów, zanim cokolwiek podpiszesz. Buziaki, moi drodzy, pozdrawiam. Do usłyszenia.